Proszę Państwa, mam podarunek nadzwyczajny z okazji Świąt Wielkiej Nocy, jeśli tak mogę powiedzieć oczywiście. To jest mój osobisty wybór takich najbardziej mi, jeśli idzie o styl, o klasę, o znaczenie, pasujących prywatnie zupełnie, jeszcze raz to podkreślam, Żydów, o których pochodzeniu, o których relacjach z narodem wybranym może nie wszyscy wiedzą, albo nie wszyscy pamiętają. Wydaje mi się, że jest to warte przypomnienia choćby i dlatego, że w tych świątecznych dniach, które nadchodzą, jak mówił Tuwim, nie ma różnicy między ludźmi, którzy na tej ziemi tam egzystują, a sam o sobie mówił, że jest Żydem, bo tak się urodził, a jest Polakiem, bo tak mu się podoba. Tak mi żal było opowiadać o tej historii bez odwołania się do konkretnych nazwisk i przeglądając znane z rozmaitych archiwów listy kilkuset wybitnych zaznaczonych w polskiej historii i literaturze Żydów, postanowiłem Państwu króciuteńko zaprezentować taką grupę tych, którzy moim zdaniem zasługują na przypomnienie. Będę wyjątkowo korzystał ze ściągawek, żeby kogoś nie pominąć, albo żeby było po prostu łatwiej Państwu to zaprezentować. Zacznę od kobiety związanej z Mickiewiczem rodzinnie, pierwszej polskiej, europejskiej artystki prezentującej muzykę i europejską, i polską, i światową, Marię Szymanowską. Pewnie nie mam możliwości, żeby rozwijać się, ale to jest ktoś, kto po raz pierwszy zwrócił uwagę świata ówczesnego i Europy, że istnieje ktoś, kto potrafi zadziwić świat nie przez fakt, że ma takie czy inne pochodzenie, ale przez to, że ma autentyczny talent. Potem będzie lista tych, którzy doczekali się sławy międzynarodowej, a w Polsce jakoś nie są specjalnie przypominani. Wydaje mi się, że z wdzięczności za to, co wnieśli nam i światu, przynajmniej część z nich jest godnych przypomnienia. Zacznę od Kazimierza Funa, który był odkrywcą witamin. Dzisiaj prawie nie zauważamy, że te witaminy Towarzyszą nam na co dzień wszędzie. A trzeba było zacząć od kogoś, kto zauważył, jak bardzo zdrowie człowieka zależy od paru preparatów, które udało się wyodrębnić z roślin, potem z rozmaitych komponentów chemicznych i do dzisiaj podtrzymują nas na zdrowiu i wyciągają z chorób. Drugi z tej listy, taki związany ze zdrowiem pan, to jest Ludwik Hirschfeld, który spowodował, że zarówno w kraju, jak i na świecie ludzie dostają jeszcze jedną szansę. To był odkrywca grup krwi ludzkiej. Pierwsze transfuzje, które przeprowadzano na frontach I wojny światowej, a potem w setkach, tysiącach, milionach miejsc, to jest również zasługa tego człowieka, który spowodował, że operacje mogą być w miarę bezpieczne i że ludzie mogą się czuć bezpieczni, przyjmując cudzą krew. Potem, no trochę z innej bajki pani, ale znana chyba też na całym świecie, ale przecież Polka z pochodzenia, Helena Rubinstein, która mieszając w takich naczyniach kuchennych rozmaite składniki kremu z naturalnych produktów, dała wdziękowi kobiet świata drugą szansę, że mogą czuć się, że wyglądają jeszcze piękniej. Przy tej okazji Tuwim kiedyś, żartując okropnie, powiedział, że kiedy Pan Bóg stworzył świat, to po siódmym dniu zorientował się, że jednak kobietom trzeba pomóc i stworzył kosmetyki. Być może, że jego tutaj reprezentantem, anielicą była właśnie pani Helena Rubinstein. Potem Jakub Węgier, który ratował i ratuje do dzisiaj swoim wynalazkiem zdrowie ludzi chorych na cukrzycę. Ta zaraza XXI wieku rozszerzająca się jest leczona jak na razie przy pomocy insuliny, którą on właśnie wynalazł. Potem Hilary Koprowski, który stworzył linię szczepionek na polio. Straszną chorobę, która w Ameryce deformowała i biednych, i bogatych na czele z prezydentem Rooseveltem. No może ta lista związanych z medycyną ludzi na tym powinna być przynajmniej zawieszona, bo chciałbym przejść do ludzi kultury. To jest Erwin Axer, który był felietonistą i reżyserem teatralnym.
I zatrzymam się może chwilę szerzej na kolejnym nazwisku, Krzysztof Kamil Baczyński. Wszyscy uważają go za po prostu taki cudowny dar, taki diament, którym w czasie najcięższym Polacy strzelali do wrogów, jak mówił klasyk, że było nas stać na to, żeby walczyć z diamentami. Był pochodzenia żydowskiego. Jego mama, której z miłości i z takiego zaangażowania w życie zmieniła religię, była Żydówką. I on też cały czas, mimo tego, że może tego nie rozgłaszał, czuł się Żydem w części i niezwykle z tego powodu głęboko przeżywał wszystkie te okupacyjne tragedie na czele z powstaniem w getcie warszawskim. Opisał w specjalnym poemacie, ja tu też sięgnę do swojej krótkiej ściągawki na ten temat, taki dramatyczny wers, który opisuje jego, Boże ty mój, jak to zwykle ze ściągawkami bywa, nigdy nie ma tej, która jest człowiekowi natychmiast potrzebna. Ale zacytuję tylko tam trzy linie jego wiersza, który napisał, patrząc na płonące getto. Byłeś jak wielkie stare drzewo, narodzie mój jak dąb zuchwały. Jęli ci liście drżeć i ścinać, byś nagi stał i głowę zginął. Ludu mój do broni. To wezwanie jest jakby puentą i początkiem końca życiowej drogi Baczyńskiego, który postanowił zostać a to strzelcem wyborowym, a to po prostu takim elitarnym żołnierzem podziemia. Skończyło się to kulą niemieckiego snajpera w pierwszych dniach powstania na placu teatralnym. <clears throat> Potem Jan Brzechwa, Jan Lesman, który miał brata Bolesława Leśmiana, który go namówił, kiedy zaczęła się kariera literacka i zawodowa Jana Brzechwy, późniejszego, na zmianę nazwiska. I przygody pana Kleksa i cały zbiór bajek, ale też utworów dla dorosłych. To jest coś, co talent tego poety dał nam wszystkim i to, w jaki sposób Brzechwa zapisał się w życiu naszego świata literackiego, to jest rzecz, która dopiero ostatnio jest w jakiś sposób pogłębiony opisywana, ale on był wielbicielem, co może dzisiaj trochę zdumiewać, Piłsudskiego, czego narodowcy mu nie mogli zapomnieć, żeby się taką świętością dzielić z takim Żydem, który był poetą, jak mówił zresztą też i Tuwim.
Dlatego, że mu się tak wybrało, a Polakiem, bo chciał. Bolesław Leśmian, w zasadzie opowieść symetryczna jakby do tej opowieści o Brzechwie. Brzechwa był bardziej elastyczny i popularny, Leśmian był bardzo wyrafinowany, ale co brat, to brat, rodzina ta sama i miejsce w polskiej poezji znakomite. A potem Jan Lechoń, kolejny poeta, niezwykle wyrafinowany. Nie wiem, jak Pan Bóg zesłał w okresie międzywojennym i tuż przed, i tuż po nam całą grupę przedstawicieli narodu żydowskiego, narodu wybranego po to, żeby nas uczyli słuchać i cieszyć się poezją. Niewiarygodna sprawa zupełnie. No, doszedłem teraz do Juliana Tuwima, który podróżując po świecie, a przed wojną po Polsce i po Warszawie, stworzył jakiś taki specjalny świat, związany wprawdzie ze skamandrytami i z kolegami poetami, ale przecież to oni stworzyli w Ziemiańskiej cały specjalny klub takich świadków poezji, historii razem ze Słonimskim. Wszyscy artyści kabaretowi, przecież oni też pisali do kabaretów, między innymi Tuwim i Hemar, drżeli przed recenzjami stolikowymi. Oni siedzieli przy tym stoliku i Słonimski, może Tuwim nie był aż taki złośliwy, ale Słonimski porównywał premierę kolejnego spektaklu teatralnego do porcelanowego nocnika, który wdzięczny i elegancki, ale w środku nie można niczego, żeby tak uprościć, znaleźć ciekawego. Wspomniałem już o Hemarze, ale też i współcześni, znani artyści, którzy nam jakoś życie ubarwiali. Stefania Grodzieńska, Jerzy Hoffman. No i zatrzymam się na chwilę przy następnej pozycji, chociaż nikogo nie chcę tu wyróżnić, ale człowiek, o którym chcę powiedzieć, jakoś się tam zupełnie z żydowskim pochodzeniem i tradycją nie kojarzy, mianowicie Jan Kiepura. Jan Kiepura, który zawdzięcza karierę śpiewaczą sąsiadowi, kramarzowi, też Żydowi, który mówił, my musimy Jana wysłać do ludzi, my musimy Jana pokazać światu. I on uwierzył w to bardziej niż to, że rodzice mu go zachęcali, żeby został porządnym po prostu jakimś rzemieślnikiem żydowskim, a nie żeby kombinował. Ale nie dało się zapomnieć o jego talencie, bo on trenował swoje śpiewy, operetkowe zwłaszcza, w toalecie szkoły, gdzie Chłopcy mu nie mogli tego darować, bo normalnie toaleta w większości czasu była poświęcona na palenie papierosów nielegalnie. Jak on śpiewał na całą szkołę, to nauczyciele wchodzili do toalety i koledzy nie mieli żadnej szansy, żeby się oddać nałogowi. To jest może taka dygresja do dygresji, ale zrobił rzecz, która jest nie do wyobrażenia w dzisiejszych czasach zupełnie, bo nie ma też i pewnie takich artystów. Mianowicie, kiedy miał pełne triumfów tournée po Stanach Zjednoczonych, wybuchła II wojna światowa, ale wcześniej okazało się, że Niemcy, zanim jeszcze zabrali się za niszczenie gospodarek świata, zablokowali konta artystów żydowskiego pochodzenia. I zarówno Jan Kiepura, jak i jego żona stracili dostęp do pieniędzy, które były gromadzone w niemieckich bankach. Co zrobił Kiepura? Wystarał się przy pomocy swoich artystycznych znajomości o audiencję u Göringa. I przyszedł do tego przecież jednego z największych wodzów Rzeszy z koszmarną awanturą. Göring był tak zdumiony bezczelnością tego Kiepury, że zwolnił jego konto przy okazji jego żony od zajęcia na rzecz nazistowskiego rządu. No proszę sobie wyobrazić, tylko artysta zupełnie specjalny, który śpiewał z balkonów, ale też i z dachów samochodów, był w stanie spróbować takiej metody walczenia o swoje. No, potem mamy Irenę Krzywicką, to są relacje z Boyem, która walczyła razem z nim o świadome macierzyństwo, o antykoncepcję, o edukację seksualną. Jednym słowem, przedwojenna, ale niezwykle nowoczesna w podejściu do świata pisarka i publicystka. No i kolejny specjalny dla mnie bohater to Stanisław Lem, znany na całym świecie twórca fantastyki literackiej, w zasadzie nie mający konkurencji, który wprawdzie nie był warszawiakiem z urodzenia, bo całą swoją tą życiową drogę był związany z Lwowem i tam zasłynął paroma pomysłami, które do dzisiaj są mu pamiętane, mianowicie on w ogóle nie wiedział, że jest Żydem i nikt mu w rodzinie nie mówił, że jest Żydem. Dopiero przed wojną, kiedy się starał o przyjęcie na Politechnikę, to polscy specjaliści od kontroli pochodzenia wytknęli mu, że ma pochodzenie żydowskie i go nie przyjęto na Politechnikę i dzięki temu stał się literatem. Właściwie Przeżył wojnę dzięki temu, że zdobył fałszywe papiery i funkcjonował we Lwowie jako spawacz, jako mechanik w warsztatach samochodowych, które pracowały na rzecz Niemiec. To był pierwszy pomysł, jakby tu rzec, z granicy fantazji naukowej, bo właścicielem garażu, który pracował dla Niemiec, też był Żyd. Co ciekawe, opowiadał Lem o historii swojego ojca, który w czasie I wojny światowej, tym razem konwojowany przez bolszewików jako burżuj, był konwojowany i prowadzony na rozstrzelanie. I miał takie szczęście, że jeden z konwojentów okazał się Żydem, który go poznał i wyciągnął go z tego konwoju i dzięki temu jego życie, że tak powiem, znalazło kontynuację w postaci potomka, który zasłynął na świecie jako twórca fantastyki naukowej. To, że Irena Szewińska była Żydówką z pochodzenia, a reprezentowała Polskę na wszystkich arenach świata, to na ogół ludzie jakoś kojarzą i pamiętają, pamiętając też o jej panieńskim nazwisku Kirschenstein. Potem już wspominany wcześniej Antoni Słonimski, felietonista, który nie chciał się uczyć, ale też Bruno Schulz, który w dramatyczny sposób zaistniał jako artysta i jako pisarz w historii okolic II wojny światowej, jeśli tak mogę powiedzieć. Potem Tamara Łempicka, która teraz zyskuje drugą szansę jako malarka. Jej obrazy za setki tysięcy i miliony dolarów są sprzedawane na aukcjach. No i wracam może w tych wspomnieniach wybiórczych do współczesności. Jonasz Kofta, poeta, satyryk i w ogóle człowiek ogromnych talentów, którego miałem szczęście osobiście poznać. I który, ja już Państwu kiedyś opowiadałem, że byłem przewodnikiem i postanowił nas wspomóc swoim talentem, pisząc taką sztuczkę dla wycieczek, które przyjeżdżają do Warszawy i które są znudzone oglądaniem po raz kolejny opery. Ja sam muszę się przyznać, że prowadząc wycieczki górnicze miałem okazję 6 razy być na Madame Butterfly, więc mógłbym być suflerem. To męczyło normalnych ludzi, a on jako taki utalentowany poeta namówił kolegów i stworzyli całą taką śpiewogrę do jego poezji dla wycieczek szkolnych przyjeżdżających do Warszawy. No, niezwykle ciepłe, miłe wspomnienie człowieka, który który sam zasłynął jako wykonawca własnych piosenek. Trochę odstąpimy od Warszawy, ale nie mogę pominąć człowieka, po którym nie zostało wiele słów pisanych, a który dla wszystkich jest kojarzony jako ktoś osobny, specjalny i wybitny. To jest Piotr Skrzynecki, twórca Piwnicy pod Baranami, który mieszkał nigdzie, na przytulisku rozmaitych życzliwych ludzi, tylko w Krakowie jest to możliwe, żeby można było przez okno organizować kolejne spotkania artystów kabaretowych i, by tak powiedzieć, zasilając się rozmaitymi środkami pobudzającymi, rozbudzającymi, układać kolejne, kolejne spektakle kabaretu, które nigdy nie miały stałej obsady, a które były ikoną Krakowa i do dzisiaj są pamiętane i na zasadzie puenty związanej po prostu troszkę z historią Skrzyneckiego. Chcę przypomnieć Mariana Eile, który był twórcą Przekroju. Nie wiem, czy Przekrój jest w ogóle do powtórzenia jako coś, co było pierwszym moim zdaniem polskim tygodnikiem, który się czytało w tak zwanej komunistycznej Europie za żelazną kurtyną, bo on potrafił w tym tygodniku przemycić powiew świata. Tam rozmaici artyści, od Budrewicza począwszy, który pokazywał, jak wygląda coś, do czego nikt nie miał szansy dotrzeć, ale też artyści, ale też ulubiony malarz Eilego, Picasso. To wszystko dzięki jego przebojowości i pomysłowości i talentowi grafika, bo on sam ilustrował ten Przekrój. Zachęcam Państwa serdecznie do zajrzenia do starych roczników Przekroju. Ja nie wiem, dlaczego tego nie można kontynuować, ale bije z nich takie ciepło i taka ciekawość świata bez pretensji. Strasznie brak takiego pisma, żeby ludzi uczyć, jak robić swoje i być przyzwoitym. Eile to w dziedzinie dziennikarstwa potrafił. To chyba wszystko. Chociaż jeszcze tych 180 paru nazwisk nie zdołałem Państwu przypomnieć. A są wybitni ludzie, są na przykład pan Stanisław Ulam, który był twórcą bomby wodorowej. To z innej bajki, ale w Ameryce też go nie przyjęli na Politechnice. Na Politechnikę, bo był Żydem, a w Ameryce zasłynął jako twórca potęgi tego kraju i tak dalej, i tak dalej. Na razie dziękuję Państwu za uwagę.